Czy kiedykolwiek byłeś w tej bolesnej sytuacji, w której ktoś, kogo kochasz, zdecydował się cię odrzucić, tylko po to, by wrócić i zapukać do twoich drzwi, prosząc o drugą szansę? Ból odrzucenia wciąż odbija się echem w jego pamięci, ale teraz jest tam ze słodkimi słowami i obietnicami, że wszystko będzie inaczej. To właśnie w tym kluczowym momencie nauki filozofów stoickich mogą stać się światłem przewodnim, nie tylko w celu zrozumienia, dlaczego nie powinieneś zgodzić się na powrót, ale także w zbudowaniu solidnego fundamentu samopoznania i godności osobistej. Stoicy, od Epikteta po Marka Aureliusza, zawsze podkreślali znaczenie rozróżnienia między tym, co jest pod naszą kontrolą, a tym, co nie. Kiedy zostałeś odrzucony, jego decyzja, by cię odepchnąć, była całkowicie poza twoją kontrolą. Teraz decyzja o jego odzyskaniu jest całkowicie w twoich rękach. To cenna okazja, aby skorzystać ze swojej autonomii i podjąć decyzję w oparciu o rozsądek, a nie chwilowe emocje czy nostalgię za tym, co było. Pierwszy powód, dla którego powinieneś wahać się, czy zaakceptować swój powrót, jest zakorzeniony w stoickiej zasadzie autarkii, zdolności do bycia samowystarczalnym i niezależnym od innych w kwestii swojego szczęścia i dobrobytu. Kiedy ktoś ją odrzuca, a potem wraca, pojawia się naturalna tendencja do odczuwania ulgi, a nawet wdzięczności za to, że został ponownie wybrany. Ale ta reakcja ujawnia emocjonalną zależność, którą stoicy uznaliby za szkodliwą dla ich rozwoju jako osoby. Twoje szczęście i poczucie własnej wartości nie powinny zmieniać się w zależności od kapryśnych decyzji kogoś innego. Epiktet uczy nas, że powinniśmy skupiać się tylko na tym, co możemy kontrolować, na naszych myślach, działaniach i reakcjach na okoliczności. Przyjęcie kogoś z powrotem po odrzuceniu oznacza w wielu przypadkach oddanie swojej energii emocjonalnej z powrotem w ręce kogoś, kto już pokazał, że jest zmienny. Zasadniczo przekazałbyś kontrolę nad swoją stabilnością emocjonalną komuś, kto już okazał się niewiarygodny pod tym względem. Natura ludzka, według stoików, nie zmienia się łatwo. Marek Aureliusz pisał obszernie o tym, jak ludzie mają tendencję do powtarzania tych samych wzorców zachowań. Jeśli odrzucił ją raz, istnieje duże prawdopodobieństwo, że te same czynniki, które doprowadziły do początkowego odrzucenia, są nadal obecne, tylko tymczasowo stłumione przez nostalgię lub samotność. Stoicy uczą nas obserwować wzorce zachowań ludzi i podejmować decyzje w oparciu o konkretne dowody, a nie nadzieje czy puste obietnice.
Zastanówmy się również nad stoicką koncepcją godności osobistej i szacunku dla samego siebie. Kiedy zgadzasz się wrócić do kogoś, kto cię odrzucił, wysyłasz wiadomość, zarówno do siebie, jak i do tej osoby, że twoje odrzucenie nie miało żadnych realnych konsekwencji. Nieumyślnie sygnalizujesz, że można go wyrzucić, a następnie odzyskać w dogodnym dla nich czasie. Ta dynamika tworzy niebezpieczny precedens, w którym twoja wartość zależy od czyjejś dostępności i zainteresowania. Filozofowie stoiccy przywiązywali dużą wagę do konsekwencji i osobistej uczciwości. Przyjęcie kogoś z powrotem po odrzuceniu może być postrzegane jako niezgodność z własnymi wartościami i standardami. Jeśli ustaliłeś, że zasługujesz na traktowanie z szacunkiem i uwagą, zaakceptowanie kogoś, kto nie wykazał się tymi cechami w kluczowym momencie, byłoby zdradą własnych zasad. Jest też kwestia straconej szansy. Kiedy zostałeś odrzucony, a następnie rozważałeś przyjęcie kogoś z powrotem, ile innych możliwości rozwoju osobistego, nowych relacji lub wzbogacających doświadczeń mogłeś przegapić? Stoicy wierzyli w wartość wykorzystywania każdej chwili dla rozwoju osobistego. Utknięcie w cyklach odrzucenia i pojednania może uniemożliwić ci odkrycie pełnego potencjału i znalezienie zdrowszych, bardziej stabilnych połączeń. Filozofia stoicka uczy nas również o znaczeniu rozumu nad emocjami. Kiedy ktoś wraca po odrzuceniu, naturalne jest, że odczuwa mieszankę ulgi, nadziei, a nawet rozpalonej na nowo miłości. Jednak te emocje mogą zaciemnić twój osąd i uniemożliwić ci podjęcie naprawdę racjonalnej decyzji. Stoicy nie zaprzeczali emocjom, ale podkreślali, jak ważne jest, aby nie pozwolić, aby przytłoczyły naszą zdolność jasnego myślenia. Zadaj sobie pytanie, jakie były konkretne powody, które doprowadziły do początkowego odrzucenia? Czy te powody zostały rozwiązane w konkretny i namacalny sposób, czy też po prostu chwilowo zmienił zdanie? Jeśli fundamentalne kwestie, które spowodowały zerwanie, nie zostały odpowiednio rozwiązane, przygotowujesz się do ponownego przeżycia tego samego cyklu bólu i rozczarowania. Stoicy cenili również cnotę cierpliwości i wytrwałości w obliczu przeciwności losu. Odrzucenie, choć bolesne, jest okazją do zademonstrowania tych cnót. Opierając się pokusie natychmiastowego zaakceptowania kogoś z powrotem, ćwiczysz swoją zdolność do znoszenia dyskomfortu emocjonalnego i utrzymywania swoich standardów, nawet gdy jest to trudne. Jest to forma wzmacniania charakteru, którą stoicy uważali za niezbędną dla dobrze przeżytego życia.
Zastanów się również nad długoterminowym wpływem na twoją samoocenę i obraz siebie. Za każdym razem, gdy akceptujesz mniej, niż na to zasługujesz, stopniowo podkopujesz swoją wiarę we własną wartość. Stoicy wierzyli, że nasz obraz siebie powinien opierać się na naszych własnych zasługach i cnotach, a nie na zewnętrznym uprawomocnieniu. Kiedy mocno trzymasz się swoich standardów, wzmacniasz solidny, pryncypialny obraz siebie. Jest też kwestia wrażliwości emocjonalnej. Kiedy akceptujesz kogoś z powrotem po odrzuceniu, stawiasz się w pozycji skrajnej bezbronności. Wiesz, że jest w stanie cię odrzucić, a ta świadomość może stworzyć dynamikę ciągłego niepokoju i niepewności w związku. Stoicy cenili spokój psychiczny i wewnętrzny spokój, stany, które stają się bardzo trudne do utrzymania, gdy ciągle martwisz się, że znowu zostaniesz odrzucony. Filozofia stoicka uczy nas również o tym, jak ważne jest uczenie się na podstawie naszych doświadczeń. Początkowe odrzucenie było cenną lekcją na temat natury tej osoby i dynamiki związku. Zignorowanie tej lekcji i zaakceptowanie kogoś z powrotem byłoby zmarnowaniem ważnej szansy na wzrost i mądrość. Stoicy wierzyli, że każde doświadczenie, nawet bolesne, zawiera w sobie ziarna mądrości, które mogą pomóc nam podejmować lepsze decyzje w przyszłości. Należy również wziąć pod uwagę, że zaakceptowanie kogoś z powrotem po odrzuceniu może ustanowić szkodliwy wzorzec w twoich przyszłych związkach. Jeśli pokażesz, że jesteś gotów zaakceptować niekonsekwentne traktowanie, możesz przyciągnąć innych, którzy również nie będą cię odpowiednio cenić. Stoicy podkreślali znaczenie ustanawiania i utrzymywania wysokich standardów jako sposobu na przyciągnięcie zdrowszych i bardziej pełnych szacunku relacji. Pomyśl też o kwestii autentyczności. Kiedy ktoś wraca po odrzuceniu, jego motywacje mogą nie być do końca czyste. Może jest samotny, może inne opcje nie zadziałały, a może po prostu odczuwa nostalgię. Przyjęcie kogoś z powrotem w tych okolicznościach oznacza, że możesz stać się drugą opcją lub wygodną alternatywą, a nie prawdziwym, entuzjastycznym wyborem. Filozofowie stoiccy mówili również o tym, jak ważne jest życie w zgodzie z ludzką racjonalną naturą. Częścią tej racjonalnej natury jest zdolność do obiektywnej oceny sytuacji i podejmowania decyzji, które sprzyjają naszemu długoterminowemu dobremu samopoczuciu.
Akceptacja kogoś z powrotem po odrzuceniu, zwłaszcza jeśli jest to impulsywna decyzja oparta na tymczasowych emocjach, może nie być zgodna z tą racjonalną naturą. Zastanówmy się również nad stoicką koncepcją wolności wewnętrznej. Kiedy nieustannie reagujesz na czyjeś decyzje, najpierw na odrzucenie, a potem na powrót, rezygnujesz ze swojej wewnętrznej wolności. Stoicy cenili sobie zdolność do zachowania spokoju i autonomii, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Trwanie w swojej decyzji, aby nie przyjmować kogoś z powrotem po odrzuceniu, jest jednym ze sposobów na zachowanie tej wewnętrznej wolności. Kwestia szacunku do samego siebie jest tu fundamentalna. Stoicy wierzyli, że szacunek do samego siebie jest podstawą cnotliwego życia. Kiedy pozwalasz sobie na traktowanie siebie jako opcji, którą można odrzucić, a następnie odzyskać, podważasz swój własny szacunek do samego siebie. Ważne jest, aby pamiętać, że zasługujesz na to, aby być czyimś pierwszym wyborem, a nie wygodną alternatywą, gdy inne opcje nie działają. Istnieje również praktyczny wzgląd, że relacje, które przechodzą przez cykle odrzucenia i pojednania, są zwykle niestabilne i burzliwe. Stoicy cenili stabilność i harmonię we wszystkich aspektach życia. Zaakceptowanie kogoś z powrotem po odrzuceniu może być początkiem wzorca niestabilności, który na dłuższą metę spowoduje więcej cierpienia. Na koniec weź pod uwagę, że twoja decyzja, aby nie przyjmować kogoś z powrotem po odrzuceniu, nie dotyczy tylko tej konkretnej sytuacji. Chodzi o ustanowienie precedensu dla tego, jak pozwolisz się traktować we wszystkich swoich przyszłych związkach. Chodzi o szanowanie własnej godności i wartości. Chodzi o to, aby wybrać stabilność emocjonalną i szacunek do samego siebie, zamiast tymczasowej satysfakcji z posiadania kogoś z powrotem. Stoicka mądrość uczy nas również o tym, jak ważne jest obserwowanie własnych wzorców myślenia i zachowania. Kiedy zastanawiasz się nad przyjęciem kogoś z powrotem po odrzuceniu, ważne jest, aby zbadać, czy te rozważania są napędzane przywiązaniem emocjonalnym, czy racjonalną oceną sytuacji. Stoicy rozróżniali między prawdziwą miłością a zaborczym przywiązaniem. Prawdziwa miłość dobrze życzy drugiej osobie i szanuje jej autonomię, podczas gdy zaborcze przywiązanie dąży do kontrolowania i utrzymywania osoby blisko, niezależnie od okoliczności. Jeśli zastanawiasz się nad zabraniem kogoś z powrotem głównie dlatego, że nie możesz znieść myśli o utracie go na dobre, może to być bardziej przywiązanie niż prawdziwa miłość.
Seneka, jeden z wielkich filozofów stoickich, pisał obszernie o znaczeniu umiaru i równowagi emocjonalnej. Zaobserwował, że skrajności emocjonalne, zarówno euforia, jak i rozpacz, mogą prowadzić do pochopnych i niezdrowych decyzji. Kiedy ktoś, kto ją odrzucił, wraca, naturalne jest, że doświadcza emocjonalnego rollercoastera. Po pierwsze, może pojawić się ulga i radość z powodu ponownego wybrania. Wtedy może pojawić się zamieszanie i niepewność co do ich prawdziwych motywacji. Te ekstremalne wahania emocjonalne są dokładnie tym, czego stoicy radzili unikać przy podejmowaniu ważnych decyzji. Stoicka praktyka codziennej refleksji, znana jako badanie duszy, może być szczególnie pomocna w tej sytuacji. Pod koniec każdego dnia stoicy zastanawiali się nad swoimi czynami, myślami i decyzjami, zadając sobie pytanie, czy działają zgodnie z cnotą i rozumem. Jeśli zaakceptujesz kogoś z powrotem po odrzuceniu, czy będziesz w stanie zastanowić się nad tą decyzją ze spokojem i dumą? Czy będziesz w stanie uczciwie powiedzieć, że postępowałeś zgodnie ze swoimi najwyższymi wartościami i z szacunkiem do samego siebie? Jest też kwestia wzajemności emocjonalnej. Zdrowe relacje charakteryzują się zrównoważoną wymianą energii, szacunkiem i uwagą. Kiedy ktoś go odrzuca, a następnie wraca, tworzy to fundamentalną nierównowagę w dynamice związku. Musiałeś poradzić sobie z bólem odrzucenia, zakwestionować własną wartość i znaleźć sposób, aby iść dalej. W międzyczasie miał swobodę odkrywania innych opcji lub po prostu zostania sam, bez poważnych konsekwencji. Zaakceptowanie kogoś z powrotem w takich okolicznościach może utrwalić tę nierównowagę, w której inwestujesz więcej emocjonalnie, niż dostajesz w zamian. Stoicy mówili również o znaczeniu życia w teraźniejszości, ale nie w sposób, który ignoruje lekcje z przeszłości lub przyszłe konsekwencje. Życie w teraźniejszości oznacza podejmowanie świadomych i przemyślanych decyzji w oparciu o jasne zrozumienie obecnej rzeczywistości, w tym historii i ustalonych wzorców. Wcześniejsze odrzucenie nie jest tylko odosobnionym wydarzeniem w przeszłości. To kluczowa informacja o charakterze i priorytetach tej osoby. Ignorowanie tych informacji na rzecz natychmiastowej satysfakcji emocjonalnej nie oznacza mądrego życia w teraźniejszości, ale raczej bycie impulsywnym i zaniedbywanie własnego samopoczucia. Weźmy również pod uwagę stoicką koncepcję premeditatio malorum, praktykę wyobrażania sobie z wyprzedzeniem możliwych przeciwności losu, aby mentalnie się na nie przygotować. Jeśli zaakceptujesz kogoś z powrotem po odrzuceniu, co najgorszego może się wydarzyć?
Prawdopodobnie mógłbyś zostać ponownie odrzucony, ale tym razem z jeszcze większym bólem, ponieważ świadomie zdecydowałeś się postawić się w bezbronnej pozycji po tym, jak już zostałeś zraniony. Bycie psychicznie przygotowanym na taką możliwość może pomóc ci zdać sobie sprawę, że ryzyko emocjonalne może nie być tego warte. Filozofia stoicka podkreśla znaczenie rozwijania sposobu myślenia o obfitości, a nie o niedostatku. Kiedy akceptujesz kogoś z powrotem po odrzuceniu, możesz działać z nastawienia na niedostatek. Przekonanie, że ta osoba jest twoją jedyną opcją na miłość i towarzystwo. Stoicy zachęcali nas do uznania, że wszechświat jest pełen możliwości i możliwości. Są inni ludzie, którzy mogą cię naprawdę cenić i traktować z szacunkiem, na jaki zasługujesz. Nadmierne skupianie się na kimś, kto już wykazał niepewność co do ciebie, może uniemożliwić mu rozpoznanie i przyjęcie tych innych możliwości. Należy również wziąć pod uwagę, że zaakceptowanie kogoś z powrotem po odrzuceniu może być sposobem na uniknięcie niezbędnej pracy nad rozwojem osobistym. Odrzucenie, choć bolesne, stanowi cenną okazję do autorefleksji i rozwoju osobistego. Możesz wykorzystać ten czas na wzmocnienie swojej niezależności emocjonalnej, rozwinięcie nowych zainteresowań, pogłębienie istniejących przyjaźni lub po prostu nauczenie się samodzielnego czucia się komfortowo i kompletnie. Zaakceptowanie kogoś z powrotem może być sposobem na uniknięcie tej ważnej wewnętrznej pracy, ale oznaczałoby to utratę szansy na rozwój, która mogłaby przynieść mu korzyści do końca życia. Stoicy cenili również cnotę odwagi, nie tylko w niebezpiecznych sytuacjach fizycznych, ale także w sytuacjach trudnych emocjonalnie. Jest prawdziwa odwaga w mówieniu nie komuś, kogo nadal kochasz, ale kto nie traktował cię z szacunkiem, na jaki zasługujesz. Jest odwaga w stawianiu czoła tymczasowej samotności w imię waszej długotrwałej godności. Jest odwaga w stawianiu na siebie i swoją zdolność do znalezienia czegoś lepszego. Ta odwaga jest cnotą, którą stoicy uważali za niezbędną do dobrze przeżytego życia. Kwestia zaufania to kolejny kluczowy aspekt, który należy wziąć pod uwagę. Zaufanie jest podstawą każdego zdrowego związku. Kiedy ktoś je odrzuca, zaufanie zostaje naruszone w fundamentalny sposób. Nawet jeśli zaakceptujesz tę osobę z powrotem, cień poprzedniego odrzucenia zawsze będzie obecny. Może się okazać, że ciągle kwestionujesz jego motywację, analizując każdy gest lub słowo w poszukiwaniu oznak, że może cię ponownie odrzucić. Ta ciągła czujność emocjonalna jest wyczerpująca i może uniemożliwić ci doświadczenie spokoju i bezpieczeństwa, które powinny charakteryzować zdrowy związek.
Filozofowie stoiccy mówili również o tym, jak ważne jest zachowanie długoterminowej perspektywy. Decyzje oparte na chwilowych emocjach rzadko prowadzą do satysfakcjonujących rezultatów w dłuższej perspektywie. Chwilowe szczęście z powrotu kogoś może szybko zostać zastąpione niepokojem, niepewnością i ostatecznie większym bólem, jeśli podstawowe wzorce się nie zmieniły. Z drugiej strony, decyzja, aby trzymać się swoich standardów i iść dalej, choć może być bolesna na krótką metę, prawdopodobnie zaowocuje większym szczęściem i stabilnością w dłuższej perspektywie. Należy również wziąć pod uwagę, że zaakceptowanie kogoś z powrotem po odrzuceniu może wysłać mylącą wiadomość do innych w twoim życiu. Przyjaciele i członkowie rodziny, którzy byli świadkami twojego bólu podczas odrzucenia, mogą być zdezorientowani, a nawet stracić szacunek dla twoich decyzji, jeśli łatwo zaakceptujesz kogoś z powrotem. Co najważniejsze, możesz wysłać do siebie wiadomość, że twoje własne potrzeby i standardy są negocjowalne, jeśli chodzi o miłość. Stoicka praktyka wdzięczności może być tu również istotna. Zamiast skupiać się na tym, co straciłeś przez odrzucenie, zastanów się, za co możesz być wdzięczny. Odrzucenie ujawniło ważne informacje o charakterze tej osoby. Uwolniła ją od związku, który być może był niezdrowy lub stabilny. Zrobiła w swoim życiu miejsce na coś lepszego. Była to okazja do wzmocnienia własnej niezależności i szacunku do samej siebie. Kiedy patrzysz na odrzucenie przez pryzmat wdzięczności, przyjęcie kogoś z powrotem może wydawać się mniej atrakcyjne. Stoicy podkreślali również znaczenie życia zgodnie z podstawowymi wartościami, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Jeśli jedną z twoich podstawowych wartości jest traktowanie z szacunkiem i uwagą, przyjęcie kogoś z powrotem po odrzuceniu może być naruszeniem tej wartości. Jeśli cenisz sobie szczerość i bezpośrednią komunikację, zaakceptowanie kogoś, kto za pierwszym razem nie miał jasności co do swoich uczuć, może być problematyczne. Pozostawanie wiernym swoim wartościom, nawet gdy jest to trudne, to sposób na uczciwe życie. Na koniec weź pod uwagę, że twoja decyzja w tej konkretnej sytuacji może mieć konsekwencje wykraczające poza tę konkretną relację. Może wpływać na to, jak postrzegasz siebie, jak widzą cię inni ludzie i jak podchodzisz do przyszłych związków. Decyzja o utrzymaniu swoich standardów i podążaniu naprzód z godnością jest inwestycją we własne poczucie własnej wartości oraz zdolność do przyciągania i utrzymywania zdrowych relacji w przyszłości.
Nauki stoickie przypominają nam, że mamy moc wyboru naszych reakcji na okoliczności. W tym przypadku masz moc, aby zdecydować się powiedzieć nie, utrzymać swoje standardy i iść naprzód z godnością. Ten wybór, choć w tej chwili może być trudny, jest inwestycją we własne, długoterminowe szczęście i dobre samopoczucie. Jest to wybór, który honoruje stoickie zasady szacunku do samego siebie, racjonalności i osobistej autonomii. To wybór, który uznaje twoją wartość i odmawia zaakceptowania mniej, niż na to zasługujesz. Jest to wybór, który pokazuje odwagę, mądrość i głębokie zrozumienie, że prawdziwa miłość, w tym miłość własna, nigdy nie powinna wymagać od ciebie kompromisu ze swoją godnością lub podstawowymi standardami.